Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Przychodzę dzisiaj do Was ze świetną wiadomością. Otóż Preston to znowu zrobił. Mamy kolejną szansę na zdobycie totalnie za darmo Huge Peta. I nie jest tak trudno jak ostatnio, nie trzeba w nic grać. Wystarczy zrobić jedną prostą czynność, ale o tym to zaraz. Pewnie się zastanawiacie, co to za Huge Pet do zdobycia. Otóż już Wam pokazuję. Niestety posiadam tylko małą wersję tego Huge Peta, w sumie to całą armię, tak jak widzicie. A tym Huge Petem jest oczywiście Huge Big Mascot. Aby go otrzymać, jedyne co musimy zrobić, to dołączyć do grupy Big Games Pet, na Robloxie oczywiście. Na pewno się nie pomylicie co do prawidłowej grupy, ponieważ aktualnie ta grupa posiada ponad 19 milionów użytkowników, dzięki czemu jest jedną z większych grup na Robloxie. Po dołączeniu do grupy wystarczy chwilę poczekać oraz się przelogować w grze. Jeżeli dopisze nam szczęście, to właśnie taki Huge Big Mascot pojawi się w naszym ekwipunku. Szansa na jego zdobycie wynosi 1% oraz możliwość jego zdobycia jest ograniczona czasowo. Więc nie ma na co czekać, trzeba próbować, a może akurat to ten dzień, w którym się uśmiechnie do Was szczęście i zdobędziecie totalnie za darmo nowego Huge Peta, który dodatkowo ładnie się prezentuje. Słuchajcie, wpadłem na pomysł, aby pozakładać nowe konta, dzięki czemu będziemy mieli więcej szans na zdobycie Huge Big Mascot. Niestety mój plan nie wypali, ponieważ wypuścili aktualizację, która powoduje to, że nasze konto musi mieć minimum 7 dni, abyśmy mieli możliwość zdobycia Huge Peta. Ja niestety już wszystkimi swoimi kontami dołączyłem do tej grupy i niestety nie udało mi się zdobyć Huge Big Mascot. Ale mam nadzieję, że komuś z Was to się właśnie uda. W sumie jestem ciekawy, ile sztuk tego Huge Peta już jest. Trzeba iść to sprawdzić. Słuchajcie, możliwość jego zdobycia jest dostępna od wczoraj, a jest już go 5569 sztuk. W sumie sporo, ale niestety mi się nie udało go zdobyć. Możliwe, że go kupię, bo mi się bardzo podoba. Ale aktualnie jest to nowy Huge Pet, więc jego cena jest duża. Dlatego trzeba poczekać. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przyda. Już wiecie, co macie zrobić, aby zdobyć totalnie za darmo nowego Huge Peta. Oczywiście, tak jak w poprzednim odcinku, mam dla Was przygotowane kilka sztuk nowych, eventowych, mitycznych petów, oczywiście w wersji Dark Matter. Jeżeli chcecie takiego peta, wystarczy napisać komentarz, co sądzicie na temat nowego Huge Peta, którego możemy zdobyć totalnie za darmo, oraz wasz nick z gry. Ich ilość oczywiście jest ograniczona. A w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam on się spodobał. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, aby niczego nie przegapić i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!